W sercu warszawskiej Woli przy ulicy Górczewskiej sto dwadzieścia trzy stoi budynek, który widział więcej, niż możemy sobie wyobrazić. Wzniesiona przed wojną kamienica była świadkiem życia codziennego, wielkich nadziei i cichych dramatów. W latach trzydziestych była symbolem nowoczesnej architektury, która zdobiła tętniącą życiem ulicę Górczewską. W czasie wojny budynek został uszkodzony i utracił pierwotny blask. Choć kamienica przetrwała wojnę, nie była już taka sama. Utraciła górne piętra, daleko jej było do przedwojennej świetności. Dziś, przywrócona do życia, kamienica przy Górczewskiej sto dwadzieścia trzy odzyskała swój blask. Jej elewacja, starannie odnowiona, łączy przeszłość z teraźniejszością. Choć pozostały ślady dawnych czasów, to teraz opowiada nową historię, historię odrodzenia. Każdy detal przypomina, że jest ona nie tylko budynkiem, lecz także świadkiem historii Warszawy. Odrodzenie tej kamienicy to zasługa wielu rąk i serc, które przywróciły jej dawną świetność. Balustrady balkonowe, które dziś zdobią jej fasadę, zostały starannie wykonane przez pracowników firmy Ornare, utalentowanych i doświadczonych rzemieślników. Dzięki ich dbałości o detale, budynek odzyskał swoją elegancję, godną jego historii.